Jesteśmy tutaj po to, aby pokazać i zainicjować akcję Otwarte dla Wszystkich. Zachęcamy do tego, zachęcamy wszystkich przedsiębiorców, zachęcamy do tego, aby wywieszali właśnie takie plakaty. Można je pobrać od nas ze strony, na mediach społecznościowych, w formie kolorowej bądź też czarno-białej. Na czym polega akcja? Przede wszystkim dostrzegamy postępujące przerzucanie obowiązku segregowania obywateli na usługodawców, na przedsiębiorców, na właścicieli kin, restauracji. Wszystkie te działania mają na celu zniwelowanie widocznego braku zaufania do rządu. Widać, że obywatele nie ufają temu rządowi, nie ufają programowi, który proponuje, dlatego też przerzucenie właśnie tego obowiązku dyskryminowania, szykanowania siebie nawzajem na obywateli. Wydaje nam się, że tym bardziej taka akcja jest właśnie bardzo ważna, właśnie z tego względu, żeby pokazać, że są punkty i są ciągle miejsca, w którym nie dyskryminuje się obywateli ze względu na to, w jaki sposób się leczą, w jaki sposób przyjmują preparaty medyczne. To jest właśnie po to, by zaznaczyć. I sądzę, że jest naprawdę bardzo wielu przedsiębiorców, którzy będą chcieli przecież skorzystać z tego, żeby klienci korzystali z ich usług, choćby ze względu na to, że czasy są przecież coraz trudniejsze i sytuacja, w której odbiera się prawo do tego, aby część klientów mogła korzystać z tych usług, jest na pewno nie wpływa korzystnie na budżety tychże firm.